Jak za granicą media mówią o Polsce?
Poland, the center of gravity of NATO.
Firmly against taking in migrants and asylum seekers.
Blockade by Polish truckers.
Poland became a beacon of sanctuary for Ukrainian refugees.
Poland is a safe country.
These elections as a sort of last chance for democracy.
Poland,
Poland, Poland, Poland.
Poland,
Polska.
Aktualnie cała Europa przeżywa i komentuje to, co dzieje się w Polsce. We Francji gazety piszą o kluczowej zmianie i o powrocie Polski do struktur Zachodu. Między innymi Le Monde opublikowało artykuł pod tytułem Między Niemcami a Polską horyzont rozjaśnia się po zwycięstwie proeuropejczyków w Warszawie. Piszą, że drugim największym zwycięzcą wyborów w Polsce po Brukseli jest Berlin, który może wrócić do przyjaznych stosunków z Warszawą.
Polska musi ponownie stać się pierwszorzędnym partnerem dla Niemiec, a rząd federalny powinien wypracować z prawdopodobnym nowym rządem Polski kompleksową propozycję nowego programu strategicznego przed jego utworzeniem.
Jak natomiast komentują ostatnie wydarzenia w Polsce sami Niemcy? Der Spiegel zauważa, że potencjalne zwycięstwo opozycji to powód do radości dla Unii, która tym samym może liczyć na konstruktywnego partnera, a w szczególności dla Niemiec, które muszą podjąć próbę odbudowy bliskich i opartych na zaufaniu relacji ze swoim najważniejszym wschodnioeuropejskim sąsiadem. W Wielkiej Brytanii drwią natomiast z powstałego w Polsce rządu Mateusza Morawieckiego, nazywając go rządem zombie, ponieważ jak sami twierdzą, nie będzie on rządził dłużej niż 2 tygodnie. W Rosji patrzą na wydarzenia w Polsce raczej chłodno. Jak sami twierdzą, nie spodziewają się nagłej zmiany w obustronnych relacjach. Tak czytamy na stronie głównego państwowego wydawcy.
W samej Polsce rolnicy dołączyli dziś do strajkujących kierowców, którzy domagają się przywrócenia systemu licencjonowania dla przewoźników komercyjnych z Ukrainy. Wszystko to dzieje się w kontekście ostrego kryzysu politycznego w kraju. Stanowisko premiera półtora miesiąca po wyborach parlamentarnych objął dziś protegowany prezydenta Dudy, Mateusz Morawiecki, którego teraz jednak czeka wotum nieufności, bo nie ma większości w parlamencie. W dalszej części dowiemy, jak to się może zakończyć i jak wpłynie na stosunki Polski z najbliższym sąsiadem i niegdyś sojusznikiem Ukrainy.
Niemniej o ile ostatnio głównym tematem pozostają ostatnie wybory, o tyle ludzie, jak i rządy skupiają się też na przyszłości Polski oraz jej gospodarki. Liczba ciekawych publikacji na temat naszego kraju jeszcze nigdy w historii nie była tak duża jak obecnie. Francuzi na przykład w artykule pod tytułem Polska odmieniona przez 30 lat cudu gospodarczego na łamach najpopularniejszego dziennika ekonomicznego Les Echos przygotowali całą dogłębną analizę tego, jak bardzo zmienił się nasz kraj, ale do tego, jak i do innych artykułów na temat Polski oraz tego, jak nas widzą za granicą, wrócimy zaraz po wstawce. Zapraszam Was na dzisiejszy materiał.
Patrzcie, do wbicia miliona subskrypcji i zdobycia złotego przycisku brakuje nam już tylko 25% całości. Z tym tempem, które mamy, myślę, że zrobimy to w przyszłym roku. Dzięki Wam wielkie za zaufanie i za to, że oglądacie mój kanał. Z okazji tego, że niedługo Mikołajki, to przygotowaliśmy dla Was specjalną ofertę minus 10% rabatu. Możecie na globalista.pl kupić m.in. naszą autorską planszówkę Globalista, w której stoczycie wojnę, wcielając się w rolę nowego światowego imperium. Do tego mamy też fajne rzeczy na święta, w tym stare mapy, globusy, świece i wiele, wiele innych. Co do planszówki, był to ostatni dodruk w najbliższym czasie, ponieważ przed nami zupełnie nowe projekty. Więc jeśli chcecie ją mieć, to może być ostatnia szansa. Zapraszam Was też do kontaktu i innych pogadanek na naszym Discordzie lub na moim koncie na Xie. Na Instagramie natomiast znajdziecie najnowsze newsy ze świata i trochę tego, czym się zajmujemy. Także teraz zaczynamy materiał. Artykuł w Les Echos zaczyna się następująco. W ciągu 30 lat Polska spektakularnie zbliżyła się do zachodnich standardów. Do tego stopnia, że dziś nie jest już tak naprawdę uznawana za kraj zacofany. Zwycięstwo opozycji w wyborach do organów legislacyjnych może pozwolić na odblokowanie funduszy europejskich, kluczowych dla polskiej gospodarki. Zanim przejdziemy dalej, spójrzmy na dane, na ile Francuzi faktycznie mają rację. Polska bez wątpienia w ciągu ostatnich 34 lat przeszła widoczną transformację gospodarczą. W skali globalnej spośród 25 największych gospodarek świata Rzeczpospolita zanotowała drugi najwyższy wzrost PKB. Ten fakt powinien nas napawać dumą. Tym bardziej, że na kontynencie europejskim od 1989 roku pod względem wzrostu nie mieliśmy sobie równych. W 1991 roku Polska rozpoczęła swój start z PKB stanowiącym około 37% Unii Europejskiej. Zdołaliśmy zmniejszyć tę różnicę do około 80% w parytecie siły nabywczej w porównaniu do średniej unijnej.
Et la Pologne a profité ces dernières années d'une sorte de miracle économique et il espère que ça continuera plus encore que ses voisins d'ailleurs.
Polska przeżyła w ostatnich latach swego rodzaju cud gospodarczy i mają nadzieję, że będą ją kontynuować jeszcze bardziej niż jej sąsiedzi.
Son entrée dans l'Union européenne en 2004, la Pologne est passée
Co więcej, od chwili wejścia do Unii Europejskiej w 2004 roku Polska awansowała z dziewiątej gospodarki europejskiej pod względem PKB na szóste miejsce.
de la 9e économie européenne en termes de PIB à la 6e place.
Przez te wszystkie lata wynagrodzenia również znacząco wzrosły w całym tym okresie, do tego stopnia, że polska płaca minimalna jest dziś w przybliżeniu taka sama jak w Portugalii.
Pendant toutes ces années, les salaires ont beaucoup progressé également pendant toute cette période, à tel point que le SMIC polonais est aujourd'hui sensiblement le même que celui du Portugal.
A jaki jest zatem powód polskiego cudu gospodarczego? Przede wszystkim inwestycje zagraniczne.
Alors avant tout, les investissements étrangers.
Firm, które przybyły, żeby założyć działalność w Polsce, jest wiele.
Les entreprises qui sont venues s'installer en Pologne, Michelin, Orange, Volkswagen, Stellantis, tous ont afflué ces dernières années dans le pays.
Michelin, Orange, Volkswagen. Wszyscy przybyli do kraju w ostatnich latach. Być może najbardziej symboliczne jest to, że Intel zdecydował się otworzyć tam fabrykę.
Le symbolique peut-être c'est le cas.
Francuzi zadali pytanie, czy stereotyp polskiego hydraulika wreszcie zniknie? Następnie odpowiedzieli na nie w taki oto sposób. Jeśli Francuzi nie odwiedzili ostatnio Polski, prawdopodobnie nie zdawali sobie sprawy, jak głęboko ten kraj się zmienił w ciągu ostatnich kilku dekad. Według Francuzów proces odchodzenia wizerunku taniego polskiego pracownika powoli odchodzi do lamusa. Poniżej czytamy jeszcze na przykład to. Wielu liderów biznesu podaje jako przykład motywację pracowników. W Europie to oni, czyli Polacy, najbardziej przypominają Amerykanów. Są bardzo pracowici. Gazeta cytuje Fredrika Ragmarka, szefa Medicover, grupy klinik i laboratoriów analitycznych obecnych w Polsce i kilku innych krajach Europy. Swoją drogą spółka Medicover traktuje polski rynek jako jeden z kluczowych w kontekście rozwoju prywatnej służby zdrowia, która może kooperować z systemem publicznym. Polacy pracują tyle samo co Amerykanie. Według OECD średnio 1815 godzin rocznie, w porównaniu do 1511 godzin we Francji i 1341 w Niemczech. W Unii Europejskiej więcej pracują tylko Grecja, Cypr i Malta, przy czym tam często ta praca nie jest efektywna. Polscy pracownicy są też zaliczani do najlepiej średnio wykształconych w Europie, wyprzedzając nawet Niemców. Co ciekawe, francuskie społeczeństwo też dość emocjonuje się w przypadku tematów, które tyczą się Polski. Najlepszym przykładem będzie materiał Arte TV pod tytułem Polska kraj napięć. Film pokazuje dylematy społeczne w Polsce oraz kwestie nagonki na imigrację oraz zmarnowanych szans. Ten materiał ma zupełnie inny wydźwięk niż artykuł Les Echos.
Polnische Bürgerinnen und Bürger im Grunde in Mitleidenschaft ziehen, weil ihre Regierung mit der EU im Streit liegt.
Nie możemy karać ich za to, że ich rząd spiera się z Unią Europejską.
Es kann nicht sein, dass wir Subventionen haben in Polen, wo man sagt, wir wollen weiter das Geld der Europäerinnen und Europäer, aber dann auf der anderen Seite zu sagen, Sachen, die der Vertrag, den Polen ratifiziert hat, wie jedes andere Land in der Europäischen Union, da halten wir uns nicht dran und wir suchen uns jetzt selber aus, welche Regeln wir umsetzen und welche nicht, aber das Geld irgendwie weiter.
Nie może być tak, że polski rząd chce dalej korzystać z funduszy Europejczyków, a jednocześnie nie przestrzega traktatu Unii Europejskiej i sam wybiera, do których zapisów będzie się stosować, a do których nie. I nadal chce korzystać z funduszy Unii Europejskiej. To tak nie działa. Gdyby tak się działo, to Unia by się rozpadła.
Das kann nicht funktionieren. Also an dem Punkt bricht einfach die Europäische Union.
Francuzi dość wymownie odpisali twórcom w komentarzach. Ja wam pokażę kilka z nich. Oto pierwszy. Obecnie dochodzimy do rozstaju dróg ostatnich 20 lat. Polska przed UE była rozległym polem ruin. Prawdziwym Europejczykom, takim jak Francja czy Niemcy, trudno jest zaakceptować fakt, że w ciągu 20 lat Polsce udało się wyprzedzić te dwa kraje założycielskie UE. Kolejny komentarz. W styczniu przeprowadzam się do Warszawy i to nie twój obciążający raport zmieni moje zdanie. Pierwszą rzeczą, o którą zapytałem, szukając zakwaterowania, było to, jakich dzielnic unikać. Nie zrozumieli pytania. Kiedy widzisz strzelaniny, ataki lub obszary bezpieczeństwa we Francji, przestań myśleć, że wszędzie jest tak samo. Osobiście byłem w szoku, jak wielu Francuzów broniło podejścia, jakim do tej pory kierował się nasz kraj.
Co natomiast mówi się w Niemczech? W Niemczech Polskę traktuje się przede wszystkim przez pryzmat geopolityki oraz oczywiście wizji Unii Europejskiej. Jak już mówiłem wcześniej, Niemcy z dozą optymizmu patrzą na zachodzące obecnie w Polsce zmiany. Z kolei były ambasador Niemiec w Polsce Arndt Freytag von Loringhoven na łamach liberalno-konserwatywnego Frankfurter Allgemeine Zeitung zauważa, że dzięki tej zmianie europejska, demokratyczna Polska może urosnąć do przewodniej roli w Europie. Der Spiegel postuluje reaktywację Trójkąta Weimarskiego i zbudowanie silnej francusko-niemiecko-polskiej osi względem konfliktu w Ukrainie. Jednak jak zauważa Die Welt, polityka obronna może pozostać tematem polsko-niemieckich sporów pomimo zmiany rządu, podobnie jak kwestie klimatu, energetyki oraz stosunków z Rosją. Najbliższe lata upłyną nam zapewne pod znakiem rywalizacji Polski i Niemiec, mimo że Tuska uważa się za postać lepszą dla dialogu polsko-niemieckiego. Jednak obecny rząd nie składa się tylko i wyłącznie z Koalicji Obywatelskiej, lecz także z Trzeciej Drogi oraz Lewicy, a same partie konserwatywne, takie jak PiS czy Konfederacja, w dalszym ciągu mają silny mandat polityczny, przez co na pewne decyzje w dalszym ciągu mogą mieć wpływ. Niemniej Niemcy uważają, że o ile z Polską mogą pojawić się spory w kwestii klimatu czy armii, o tyle gospodarczo zmiana może okazać się dla Berlina kluczowa w kontekście pchnięcia niemieckiej gospodarki do przodu.
Jak już wspomniano, współpraca między Niemcami a Polską w ostatnich latach jest słaba. Uważam też, że rząd PiS nie był specjalnie zainteresowany współpracą z Niemcami, ale jak mówiłem, pomysł na Europę i ogólnie politykę jest zupełnie inny. Rząd PiS próbował też w większym stopniu skupić się na, że tak powiem, dziedzictwie kulturowym Polski. Wiedza w Niemczech o Polsce jest bardzo słaba. Nawet w Berlinie zawsze spotykam ludzi, którzy nigdy wcześniej tam nie byli. W związku z tym można powiedzieć, że zainteresowanie musi wzrosnąć także po stronie niemieckiej.
Z kolei brytyjski prestiżowy The Telegraph opublikował artykuł pod tytułem Jak Polska walczy o koronę Niemiec jako przemysłowego serca Europy. Niemiecki przemysł wytwórczy skurczył się z 20,3% produkcji gospodarczej do 18,5% w ciągu zaledwie dekady do 2022 roku. Tymczasem w Polsce produkcja fabryczna wzrosła w tym okresie z 16,7% PKB do 17,7%. Z uwagi na załamanie się dotychczasowej koncepcji energetycznej Niemiec, to Polskę stawia się jako przykład kraju, który może w najbliższym czasie konkurować z siłą niemieckiego przemysłu. Brytyjczycy zauważają, że wciąż jest wiele do zrobienia, zwłaszcza w kwestii robotyzacji, która w Niemczech jest dwuipółkrotnie większa. Jednak przy obecnym tempie rozwoju w ciągu 10 lat niemiecka machina przemysłowa może stać się słaba na tle rozpędzonej polskiej lokomotywy, na której drodze nie ma co tak naprawdę stanąć.
Kolejny artykuł The Telegraph, czyli podkreślmy sobie jeszcze raz, jednej z najchętniej czytanych przez Brytyjczyków gazet. Polska będzie bogatsza od Wielkiej Brytanii do 2030 roku. Czas to zauważyć. Kraj zrzucił kajdany komunizmu, aby przeciwstawić się Putinowi, podczas gdy Niemcy i Francja się wahają. Brytyjczycy w swoim artykule zwracają uwagę na fakt, że dziś Wrocław przeżył nawet przedwojenny rozkwit niemieckiego Breslau, a w czasach współczesnej Polski dawne niemieckie miasta rozwijają się nawet lepiej niż kiedy były one częścią wschodnich Niemiec. Guy Hands, finansista i prezes firmy Private Equity Terra Firma, twierdzi, że Wielka Brytania jest w rodzaju geriatrycznego zaniku, a perspektywa biznesowa kraju i inwestycje po Brexicie pogarszają się każdego dnia. Brytyjscy politycy w swoim parlamencie także są podobnego zdania. Lider opozycyjnej Partii Pracy Keir Starmer stwierdził już w lutym, że jeśli obecna polityka gospodarcza się nie zmieni, to Wielkiej Brytanii grozi to, że do 2030 roku pod względem PKB na osobę zostanie wyprzedzona przez Polskę.
Nie podoba mi się trajektoria, według której Wielka Brytania zostanie wkrótce wyprzedzona przez Polskę. Nie jestem też gotów zaakceptować konsekwencji tego niepowodzenia. Nie chcę Wielkiej Brytanii, gdzie młodzi ludzie w naszych wielkich miastach nie mają innego wyjścia niż wyjechać. Drenaż mózgów nie tylko do Londynu czy Edynburga, ale do Monachium czy Warszawy. Nie na taką przyszłość zasługuje nasz kraj.
Na fakt znacznej poprawy może wskazywać ten wykres ilustrujący liczbę Polaków, jacy wracają w ostatnim czasie do kraju z emigracji. Po zwycięstwie opozycji gazety twierdzą, że ten proces się jeszcze bardziej rozpędzi. Czy tak będzie? To się okaże. W przypadku Stanów Zjednoczonych zwraca się głównie uwagę na siłę polskiej demokracji poprzez liczbę osób, jakie brały udział w wyborach. Za oceanem podkreśla się, że wynik prawie 75% frekwencji jest niezwykle wysoki i jest jednym z najwyższych w historii Europy. Amerykanie uważają, że ich relacje z Polską znacząco się w najbliższym czasie nie zmienią. Ciekawe artykuły pojawiają się jeszcze w Hiszpanii. Oczywiście poza wyborami Hiszpanie coraz chętniej podróżują do Polski na święta oraz podkreślają wagę polskich inwestycji mieszkaniowych w ich kraju. Portal alicanteplaza.es pisze, że Polacy stanowią 35,6% całkowitej liczby nabywców w Benidormie i na północy Costa Blanca. Polacy znaleźli się pośród tych narodowości, które kupują niemal najwięcej mieszkań na Półwyspie Iberyjskim. Hiszpanie są też zdziwieni wynikami wyborów w Polsce i jak sami piszą, jest to niespodziewany upadek skrajnej prawicy w Polsce. Artykuł skupia się przede wszystkim na zmianie pokoleniowej oraz historycznej transformacji. Generalnie zachodnia prasa, jak i zwykli ludzie dość w pochlebny sposób wypowiadają się o Polsce. Pokładane są w naszym kraju olbrzymie nadzieje, a sam zagraniczny YouTube zalany jest treściami, które wskazują na zachłyśnięcie się naszym państwem.
To dobry moment na dynamiczny rozwój, ponieważ staliśmy się państwem modnym. Dajcie znać, jak wam się podobał dzisiejszy materiał i czy chcecie częściej materiały o tym, co dzieje się w prasie poza granicami naszego kraju. Na dziś to tyle. Dziękuję wam za uwagę i do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.